Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na bardzo fajny filmik. Jak co roku nagrywam Wam tanie DIY, w którym pokażę Wam bardzo fajne sposoby na rozpoczęcie roku szkolnego w bardzo kreatywny sposób. Zacznijmy od organizera na biurko. Każdy z nas ma w domu pudełka, które gdzieś tam się walają, nie są nam potrzebne, wyrzucamy je, a to jest bardzo fajny sposób, żeby je wykorzystać ponownie. Mam tu nawet słoik po dżemie, który jest dobrze umyty w zmywarce. Zaczynamy od tego, że najpierw bierzemy sobie nasze pudełka i układamy je w naszym dużym pudełku, żeby po prostu taki mieć pojęcie, jak to będzie wyglądało. I następnie oklejamy duże pudełko jakimś papierem. Ja mam tu papier samoprzylepny, więc mam ułatwione zadanie, ale może to być też papier do pakowania. Później wystarczy ułożyć Wasze pudełka w środku i organizować Wasze przybory. Fajnym sposobem na ozdobienie tego słoika jest posmarowanie go grubą warstwą kleju szkolnego, takiego kleju, który zaschnie nam na przeźroczysto. Teraz wsypuję do środka konfetti, które zostało mi z urodzin, może też być brokat, dociskam i zostawiam do wyschnięcia. Później będziecie mieć bardzo fajny efekt takiego ozdobionego pojemnika. Kochani, teraz rzecz, którą powinien mieć każdy notes i każdy zeszyt na ziemi, czyli przekładka. Zrobicie ją w banalny sposób. Wystarczy wziąć jakąś tasiemkę, która Wam właśnie została po prezencie. Nie wyrzucajcie nigdy takich rzeczy. I klej. Może być klej na ciepło, tak jak ja mam, ale może być też jakaś kropelka. No i wystarczy przyciąć tasiemkę do wysokości Waszego zeszytu lub notesu i przykleić klejem na okładce z tyłu. I teraz zróbcie to w każdym zeszycie i naprawdę ułatwicie sobie zarówno rok szkolny, jak i Wasze notatki. Możecie to zrobić w swoim pamiętniku, w swoich notesach, w swoich kalendarzach, nawet jeżeli nie jesteście w szkole. Teraz będziemy robić taki dodatek na brzeg zeszytu. Już Wam to kiedyś pokazywałam w jednym z takich filmów, ale znalazłam bardzo ładną taśmę, więc stwierdziłam, że ją wykorzystam. To jest tylko przykład, bo oczywiście ten zeszyt jest normalny, nie mogę mu nic zarzucić, ale mogę go sobie taką taśmą właśnie ozdobić. Więc pamiętajcie, jak macie brzydki zeszyt, zawsze możecie go troszeczkę zmienić właśnie za pomocą jakiejś taśmy lub naklejek. Co do naklejek, to teraz przechodzimy do pierwszego sposobu na ozdabianie zeszytu, czyli oklejanie naszego zeszytu. Na pewno macie mnóstwo naklejek w domu, z którymi nie wiecie, co macie zrobić. A to z pudełek subskrypcyjnych, a to od kogoś dostaliście, a to gdzieś były jako dodatek i teraz jest właśnie ten czas, żeby ozdobić nudny zeszyt, nudny notes, żeby fajnie wyglądał i pamiętajcie, że będzie inny niż wszystkie, ponieważ jest niepowtarzalny.
Kolejny sposób na dekorację zeszytu to stemplowanie. Może macie w domu jakieś stemple, może zajmujecie się akurat scrapbookingiem i macie takie gadżety, a może wasza koleżanka ma. Ja dorwałam takie silikonowe stemple i pierwszy raz ich używałam i powiem Wam, że to jest fantastyczna zabawa. Jest w tym trochę zamieszania, ponieważ musicie użyć odpowiedniej farbki lub tuszu. Ja akurat miałam też taki tusz i odbijałam go sobie z silikonowej podkładki. Po prostu robiłam to palcami, ponieważ te stemple mi się na dłoniach trzymały, ale w sklepach jest teraz mnóstwo różnych stempli tematycznych i możecie sobie wasz nudny zeszyt wystemplować. Ja mam akurat tutaj taki motyw przewodni podróży. Myślałam, żeby tu jeszcze coś dorysować, ale powiem Wam, że ten efekt ostatecznie mi się podoba. Naprawdę wygląda niepowtarzalnie. Kolejny sposób na dekorację, tak jak ozdabiałam słoik, będę teraz ozdabiać teczkę, która oczywiście jest nudna, nic na sobie nie ma. Wystarczy posmarować bardzo grubą warstwę kleju. Pamiętajcie, że klej powinien zasychać na przeźroczysto i możecie to wcześniej po prostu sprawdzić. Gruba warstwa takiego kleju i wysypuję moje konfetti. Dociskam te kółeczka tak, żeby przylegały mi idealnie. Możecie to też zrobić za pomocą tak zwanego Mod Podge i zostawcie do wyschnięcia. Wygląda to po prostu jak jednorożec. Teraz słuchajcie, coś, na co wpadłam przez przypadek. Tatuowanie zeszytu. To jest możliwe, bo mi to wyszło. Miałam tutaj, słuchajcie, jeszcze takie tatuaże, które kiedyś dostałam i tak leżały, leżały i czekały na swoją kolej i pomyślałam, że wytatuuję sobie zeszyt. Tak, dobrze słyszycie. Wystarczy wyciąć wasze tatuaże, ułożyć tak, jak chcecie, żeby później się komponowały. Przyklejcie je stroną od tatuażu i zwilżajcie delikatnie wodą. Ja robiłam to, jak widzicie, palcem, możecie to robić wacikiem, jeżeli wolicie. I słuchajcie, zaraz zobaczycie, jak to wyszło. Wystarczy delikatnie ściągnąć tą folię, docisnąć tatuaż i zostawić do wyschnięcia. No przyznacie, że wygląda to bombowo, jakby to było nadrukowane po prostu na zeszycie, a jest to tatuaż. Teraz osuszam jeszcze powierzchnię i nakładam warstwę przeźroczystego lakieru do paznokci, żeby utrwalić moje wzory i zostawiam do wyschnięcia.
No one knows me as well as you do. No one knows me as well as you do.
Kochani, kolejny sposób to roślinny zeszyt. Wymyśliłam to przez przypadek. Miałam właśnie taki kawałek sztucznej roślinki, nie wiedziałam, co z nią zrobić, a wiedziałam, że chcę do tego DIY jej użyć. Także nakleiłam sobie za pomocą tego pistoletu z klejem właśnie tą gałązkę na taki zeszyt do rysowania. Wiecie, przez takie detale możecie wyrazić swoją artystyczną duszę. Pamiętajcie, żeby ściągnąć nadmiar tego kleju, to bez problemu się ściąga. No i mamy taki efekt 3D. Kolejna fantastyczna sprawa to tablica do organizacji. Jeżeli nie znajdziecie takiej tablicy w sklepie, chociaż teraz jest to dosyć popularna sprawa i bardzo niedroga, możecie sobie użyć trochę farby właśnie takiej kredowej i po prostu pomalować sobie czy to kawałek ściany, a jeżeli nie ściany, to po prostu zróbcie sobie takie miejsce w ramce, gdzie będziecie mieć właśnie farbę kredową i możecie sobie tam różne rzeczy wpisywać, organizować wasz tydzień. Taka naklejka jest fajna, bo możecie ją łatwo odkleić, przekleić w inne miejsce w domu, łatwo z niej zmazywać i zapisywać różne rzeczy. Teraz przechodzimy już do takich bardziej kosmetycznych spraw. Tutaj chciałabym Wam pokazać, że możecie w fajny sposób wykorzystać ponownie pojemniki. Mam tu pojemnik po kremie i po prostu przelałam sobie trochę kremu do ciała, żeby zrobić sobie krem do rąk, który mogę trzymać na biurku, żeby nie trzymać jakichś dużych tubek. Żeby wiedzieć, co jest w środku, nakleiłam sobie naklejki i podpisałam ten krem. Dzięki temu będę mieć zawsze krem do rąk pod ręką i nie będę obstawiona mnóstwem kosmetyków. Inne kosmetyczne DIY to balsam koloryzujący z pomadki. Ja tutaj użyłam akurat pojemnika po peelingu. Słuchajcie, chciałam po prostu jeszcze raz go użyć i myślałam, co mogę tutaj wlać do środka, żeby ponownie go użyć, ale niestety nie mogłam zmyć naklejki do końca. I co zrobiłam, to okleiłam sobie to opakowanie po prostu sznurkiem. Dzięki temu zyskało to taki bardziej rustykalny efekt. Na wierzchu nakleiłam też naklejkę i podpisałam. W środku będziemy topić naszą szminkę, ale nie dosłownie topić samą szminkę, ponieważ jest zbyt ciemna i stwierdziłam, że zrobię sobie balsam koloryzujący. I tak tej szminki nie używałam, więc dodaję do niej trochę oleju kokosowego, taką łyżeczkę i będę to przez chwilę topić w mikrofalówce, żeby dobrze wymieszać, żeby składniki się połączyły. Dobrze sobie w międzyczasie to przetestować, czy kolor Wam odpowiada. Dla mnie nadal był za ciemny, więc dodałam trochę więcej oleju kokosowego. Jeżeli nie macie oleju kokosowego, możecie dodać po prostu pomadkę do ust, której nie używacie i rozcieńczyć trochę tą Waszą szminkę. Dzięki temu będziecie mieć bardzo fajny balsam i zawsze możecie go trzymać czy to na biurku, czy w torebce.
Teraz Wam pokażę, jak wyglądał mój organizer. Możecie sortować sobie od największych do najmniejszych, również Wasze przybory szkolne, kredki. Może jesteście artystyczną duszą, tak jak ja, i lubicie sobie trzymać takie rzeczy na wierzchu, bo często ich używacie. Także organizer to fantastyczna sprawa, która pomoże Wam się zorganizować. Organizer możecie też wykorzystać oczywiście do przyborów do makijażu, do pędzli oraz do Waszych paletek. Jeszcze nasza nowa kolekcja case'ów. Teraz do 1 września macie czas, żeby kupić ją 20% taniej, jak wszystko na naszej stronie. I tak to wygląda, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że coś tutaj podpatrzyliście w tym DIY. Napiszcie, który sposób Wam się najbardziej podobał i który macie ochotę wypróbować. Zobaczcie jeszcze, jak ten balsam wygląda na ustach. Naprawdę fajnie się prezentuje, delikatnie. A teraz mam coś dla Was, całą torbę kosmetyków. Słuchajcie, od jakiegoś czasu zbierałam dla Was kosmetyki. Tutaj Wam wszystko pokażę, co będzie w rozdaniu. Postanowiłam, że do jednej osoby powędruje cały worek z kosmetykami różnych marek. Może Wam się przyda na rok szkolny i może sprawi Wam radość. A wystarczy, że napiszecie mi w komentarzu na dole, dlaczego lubicie DIY, czyli zrób to sam. Pamiętajcie, żeby być subskrybentem mojego kanału, ponieważ jest to rozdanie tylko i wyłącznie dla moich subskrybentów i cały regulamin tego rozdania macie oczywiście jak zawsze w opisie. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tych kosmetyków. Wszystkie są nowiutkie, świeżutkie i idealne, żebyście ładnie się umalowali. Na koniec jeszcze nie zapominajcie o śniadaniu. Darek na swoim kanale pokazał Wam, jak zrobić przepyszne kanapki. Możecie je też wykorzystać jako kanapki do szkoły lub do pracy, także koniecznie zobaczcie jego film, a także pamiętajcie o kubkach wielorazowych, żeby zabierać je ze sobą czy to do szkoły, czy do pracy. Możecie w nich trzymać herbatę, kawę i fajnie zacząć dzień. Wpadajcie koniecznie, żeby zobaczyć filmy z poprzednich lat, jeszcze więcej DIY. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuki do góry. Pa, kochani!